Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was w odcinku siódmym, odcinku podsumowującym, gdzie zbieramy sobie na Sanguine Legsy. Minęło już kilka dni. Ostatnio na moim kanale widzieliście, jak wbiłem 500 level. Jeśli ktoś nie widział, no to zapraszam do poprzedniego odcinka. A tutaj jeszcze mamy fotkę z tamtego wydarzenia, gdzie wbiliśmy sobie właśnie ten 500 level. Fajnie na pustyni poukładałem sobie z parceli 500, no i przyszło kilka osób i napisało mi gizy, gizy, także na foteczkę idealnie. A my w tym momencie mamy prawie 501 level, troszkę sobie wczoraj jeszcze poekspiłem. Na ten moment na razie sobie zrobimy przerwę z ekspieniem, zajmiemy się ekspieniem moich nobharków, żeby je wszystkie wyekspić do levela 35, no i będziemy się przygotować też do sierpnia w tym roku. Będę też potem składać składniki na każdego harka, bo tam jest chyba 60 harków do złożenia. Także jak sobie to wszystko poukładam, no to wrócimy sobie do ekspienia i będziemy dalej ekspić tą postać, żeby w przyszłości dążyć do levela 600, żeby móc założyć te już najlepsze itemki, jakie nam gra daje, bo niestety musimy dalej po prostu ekspić, ten 600 level jest wymagany, żeby założyć ten ostateczny miecz i tak dalej. Legi możemy teraz założyć, ale niestety nie mamy jeszcze na tyle hajsu, żeby to zrobić, dlatego przechodzimy sobie teraz do podsumowania, do tego, co działo się ostatnimi czasy. Aha, nie policzyłem sobie, co tam się wydarzyło z potrawkami, no ale to niewielka różnica będzie, no trudno, w następnym odcinku to gdzieś tam będę liczyć. Jeśli chodzi o sobotę tamtą, po tamtym odcinku, no to tutaj zrobiliśmy zysk ponad 1,7 kk. Było 2 godziny hunt na Summer Elfach, balans ponad 1 kk, no i wbity 489 level. Timirka 7cc, potem był kolejny hunt, godzina 10 na Summer Elfach, no i ponad 700k i wbity 490 level, 200 punktów na backpack też mi wpadło, 1300 punktów. W niedzielę zrobiliśmy zysk ponad 1,6 kk. Ice Application i Psychical Resilience się sprzedały tutaj za 800 ponad i 700 ponad K, WZK 200k, Timirka 3cc i 2 godziny huncik na Summer Elfach, 1,5 kk zarobku i wbity 491 level, 200 punktów na backpack też nam wpadło. W poniedziałek mieliśmy zysk ponad 500k, 2 godziny huncik na Summer Elfach, 1,8 kk zarobione i wbity 492 level. Z Timirki poleciało nam 6cc, 200 punktów na backpack, 1700 punktów, no i WZ 123 200k. Wtorek to była strata ponad 900k, 55 minut hunta na Summer Elfach, zysk ponad 500k i Aha, to był hunt tylko w TP, no to tak, jakoś tak wyszło. Percha nam spadł 1 cc, Timirka 4 cc, 200 punktów na backpack 1900, WZ1 2 3 200k, no i dwugodzinny huncik na Summer Elfach, 1 i 1 kk zarobione i wbity 493 level. Środa to był zysk ponad 5 kk, dwa Wellweg dupleksy się sprzedały za ponad 3 kk, Timirka 4 cc, 200 punktów na backpack 2100 punktów, no i sprzedałem jednego nose ringa, 1,8 kk zarobione. Tutaj na tradę sobie sprzedałem, ktoś tam do mnie napisał. Czwartek to był zysk ponad 3,5 kk, Timirka 10 cc i WZ 1, 2, 3 200k. I tutaj szczerze powiedziawszy nie wiem dlaczego, skąd się wziął nagle taki zysk. Z historii nawet na markecie nie zauważyłem, żeby coś tam się sprzedało, więc najprawdopodobniej, nie jestem pewny, ale najprawdopodobniej ktoś po prostu wysłał mi 3,5 kk, ktokolwiek to jest, no to dzięki. Chociaż szkoda, że nie wysłałeś tego w parcelu, no bo mógłbym cię wpisać tutaj na liście, a tak, no to nawet nie jestem 100% pewien, czy ktoś tą kasę wysłał, czy nie. No tak mi to właśnie wychodzi, bo z historii na markecie nie widziałem żadnej takiej akcji, żeby się aż tyle itemków sprzedało, więc najprawdopodobniej ktoś podesłał kasę z transferem z banku. Piątek to był zysk ponad 600k, Timirka 16 cc i WZ123 200k. Sobota to był zysk ponad 200k, Timirka 140k, WZ123 200k. Niedziela to był zysk ponad 300k, Timirka 10 cc, WZ123 200k, no i godziny huncik na Summer Elfach, prawie 700k i wbity 494 level. Poniedziałek to jest zysk ponad 600k, Timirka 8 cc, Perch Queen 3 cc nam spadło, WZ123 200k, no i godzina 45 hunt na Summer Elfach, zysk ponad 1 kk i wbity 495 level. Wtorek to był zysk ponad 1,6 kk, Cooldown Ice się sprzedał za niecałe 300k, dwugodzinny huncik znowu na Summer Elfach, 1,5 kk zarobku, wbity 496 level, Timirka 6 cc, Druma 1 cc, gemy tutaj z prawie 200k mi wyszło, niecałe, WZ123 200k, 30-minutowy huncik na Summer Elfach, niecałe 500k zarobione i wbity 497 level, 200 punktów na backpack, 2300 też nam wpadło. Środa to był zysk ponad 3 kk, dwugodzinny huncik na Summer Elfach, 1,5 kk zarobione, wbity 498 level, Timirka 10 cc, Perch Queen 1 cc, 200 punktów na backpack, 2,5 tysiąca punktów, WZ123 200k, tutaj Supremek Kubę sprzedałem za 2 kk, No i 40-minutowy huncik znowu na elfach, ponad 500k zarobione. Czwartek, tutaj jest zysk ponad 600k, Tymirka 7cc, godzina 50 hunt na summer elfach, zysk 1,2 kk, wbity 499 level. Ja ogólnie te zyski tutaj z huntów nie sprzedaję na bieżąco, więc tutaj też się nie dziwcie, że jest mniejszy zysk niż ja tutaj zarobiłem na huncie, no bo no nie sprzedaję tego na co dzień cały czas. 200 punktów na backpack 2700, WZ123 200k i 35-minutowy huncik na summer elfach ponad 400k zarobione. O, tutaj ktoś na Timirkę szuka. To pójdziemy. <clears throat> No i tu mamy piątek, zysk ponad 7kk, Timirka 7cc, dwugodzinny huncik na Varelionach. Tutaj chciałem sobie sprawdzić, ile tam dokładnie zrobię z balansu, no i wyszło 1,7 kk przez 2 godziny. Jazzy też 1,7 kk, 200 punktów na backpack, 2900 punktów, WZ123 200k. I tutaj znowu był 20-minutowy huncik na same elfach, 167 941 golda i zysk z Purge Schooli ponad 4,7 kk. To będziecie sobie mogli zobaczyć w następnym odcinku, ile dokładnie tam zarobiłem. No i mamy sobotę, dzień dzisiejszy, 161 kk na koncie. I mamy dalej te itemki na markecie i dalej sobie będziemy grać i tutaj mniej więcej coś tam zarabiać. Jeśli chodzi o właśnie expienie, no to na ten czas, kiedy będę expił nopki, no to nie będę tutaj expił tego Knighta, ale dalej sobie codziennie będziemy robić. Jeśli będzie taka możliwość, to na WZ będę chodził i na Timirkę dwa razy, bo to mi daje zysk. I ewentualnie tę misję na backpack będę robił, więc te trzy rzeczy będę robić i potem dalej będziemy sobie expić te nopki. Nie wiem, ile mi zajmie, może do końca stycznia się wyrobię, żeby w lutym już były wyekspione te postacie i potem od lutego zaczniemy sobie expić do 600 levela tego Knighta. Także dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach podsumowujących, gdzie będziemy sobie dalej zbierać na sanguinowe leksy. Prawdopodobnie cena to będzie 380 kk, a może nawet 375, za tyle się ostatnio też sprzedało, ale gdzieś tam te 400 kk właśnie musimy mieć w razie czego. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, cześć.